Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa. Zanim rozpoczniemy tę piękną uroczystość, pozwoliliśmy sobie zabrać Wam 3 minuty i zaprosić naszych wspaniałych gości, którzy wzięli udział w konkursie zorganizowanym przez Centrum Kultury po raz trzeci konkurs Palm Wielkanocnych i zapraszamy laureatów. Chcieliśmy ich dzisiaj nagrodzić, ponieważ jest taka fantastyczna widownia, uroczystość i mamy ku temu sposobność. Bardzo serdecznie zapraszam tutaj laureatów, już wyczytamy, jeśli Państwo pozwolicie. Cieszy nas fakt, że coraz bardziej konkurs się podoba, mamy coraz więcej uczestników i jakość tych palm jest coraz większa. Zaprosiliśmy, tak jak wspomniałem, laureatów i chcemy ich zaprosić na scenę. Dyplom w konkursie Palm Wielkanocnych dla Szkoły Podstawowej w Ptaszkowie, wyróżnienie w konkursie Palm Wielkanocnych. Zapraszam bardzo serdecznie przedstawicieli na scenę i nagrodzimy ich tutaj, bo trud i piękno wykonanie. Cieszymy się, że biorą z nami udział. Gorące brawa. Gorące brawa. Zobaczcie, jakie maluchy. Uniesiecie. Gorące brawa. To było wyróżnienie. A teraz Grand Prix. Zostańcie, dziewczynki, zostańcie jeszcze. Poczekamy na tych, którzy wygrali. Ania nam tutaj zaraz przyniesie dyplom. Szkoła Podstawowa numer 1 pod opieką pani Moniki Czyż. Mamy Grand Prix, zapraszamy tutaj do nas. Tędy wyjdźcie tylko, okej. I pani Katarzyna Babiuch oczywiście. To jest cała grupa plastyczna Szkoła Podstawowa numer 1. Uważajcie, bo tutaj mamy mnóstwo kabli. Przesuńcie się, dziewczyny, tutaj. Grand Prix to była przepiękna praca, piękna palma. Można było... Śmiało przechodźcie, bo was jest dużo. Czekamy na panią Monikę, aż dotrze do nas. Cieszymy się, że młodzież chętnie bierze udział w takich plastycznych konkursach. Pani Moniko, zapraszam tutaj do mnie. No i zobaczcie, niby taka wielka scena, a nas jest dużo. Gratulujemy, dziękujemy, że jesteście zawsze z nami. Gratulacje i oczywiście tutaj voucher dla was. Bardzo prosimy. Dziękujemy bardzo. Wspólne zdjęcie jak najbardziej.
I kochani, to była kategoria szkoły. Dziękujemy. I mieliśmy kategorię przedszkola, których dzisiaj nie zaprosiliśmy, bo ich było mnóstwo, ale mamy kategorię Open i chcielibyśmy zaprosić na scenę wyróżniony w konkursie Palm Wielkanocnych w kategorii Open dla pani Hanny Cebuli, Norberta Długosza, Jakuba Pordyła, Dominika Rakoczego. Zapraszamy bardzo serdecznie oraz opiekunów pani Justyna Podobińska i Elżbieta Rosłon. To jest wyróżnienie w kategorii Open. Zapraszam bardzo serdecznie. O, cudownie. Zobaczcie, jaka młodzież. A gdzie opiekunowie? Pracują, dobra, to gratulujemy. To niektórzy tutaj biegają do nas na plastykę. Bardzo prosimy. Wstańcie tutaj zdjęcie. I oczywiście voucher, proszę bardzo, nagroda. Drugie wyróżnienie, bo tych palm było cudowne. Jury miało trudny, że tak powiem, orzech do zgryzienia, ponieważ naprawdę te palmy są coraz ładniejsze. Wyróżnienie w konkursie Palm Wielkanocy w kategorii Open dla pana Michała Derenia. Zapraszamy bardzo serdecznie. Można też zrobić palmę samemu, jak widzicie, i dostać wyróżnienie. Gratulujemy bardzo serdecznie. Bardzo prosimy. I szanowni państwo, z ogromną przyjemnością chciałbym ogłosić zwycięzców kategorii Open. Dyplom za zajęcie pierwszego miejsca w konkursie Palm Wielkanocy w kategorii Open Koło Gospodyń Wiejskich Folk z Przedwojowa. Zapraszamy bardzo serdecznie. Jak widzicie, palmy łączą pokolenia. Mamy wszystkich tutaj w kategoriach. Jest młodzież, przed chwilą były dzieci, a teraz mamy seniorów, którzy naprawdę robią cuda i te palmy są przepiękne. Dajcie im gorąco. Tu można, tu są schody, kochani, tak, tu proszę bardzo, przebrali się w swoje piękne stroje. Cieszymy się, że folk w naszym regionie ma się bardzo dobrze. Zapraszamy tutaj, kochani. Pani Dorotka z całą swoją ekipą. Gratulujemy. Zapraszamy. My się już będziemy widzieli w czwartek, bo nagroda jest wyjątkowo kulturalna. Gratulujemy bardzo serdecznie. O, proszę, i tu jest mały, ale tylko z pozoru. Gratulujemy, gorące brawa, serdecznie. Dziękujemy i już oddajemy głos prowadzącym. Dziękujemy, można tylko fotki.